Cześć, nazywam się Janusz Będkowski, pracuję jako inżynier IT w Sadach w Centrum Logistycznym pod Poznaniem. Długo szukałem odpowiedniego miejsca dla siebie. Wykonywałem różne prace, od cyklinowania podłóg, poprzez obsługę maszyn CNC, aż do mycia okien na wysokościach. Kilka lat spędziłem w Australii, Holandii i Niemczech. Szukałem stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa i komfortu. To wszystko znalazłem w Amazon i dopiero tutaj pracuję w wyuczonym zawodzie informatyka. Jestem inżynierem IT poziomu trzeciego. Zespół, w którym pracuję, zarządza całą infrastrukturą IT wykorzystywaną przez pracowników Amazon. Dbamy o to, by w naszym centrum logistycznym wszystkie komputery i powiązane z nim urządzenia sprawnie działały. Do Amazon w Sadach trafiłem na płatny staż w ramach Apprenticeship Program. Byłem zatrudniony na umowę o pracę. Mogłem jednocześnie uczyć się i zarabiać. To najlepsza praca, jaką miałem i nie wyobrażam sobie lepszej. Tutaj każdy dzień jest inny. Mam świetny zespół, zżyliśmy się, często rozumiemy się bez słów i zawsze możemy na siebie liczyć. W Amazon bardzo doceniam możliwość rozwoju, a przede wszystkim dbałość o bezpieczeństwo. Widziałem wiele miejsc pracy. Amazon zdecydowanie bije je wszystkie na głowę. Mamy do dyspozycji cały niezbędny sprzęt ochrony osobistej. Moje najbliższe plany zawodowe? W piątą rocznicę pracy w Amazon chciałbym już być inżynierem poziomu czwartego, co pozwoli mi administrować siecią komputerową całego obiektu. Zanim zgłoszę się do awansu, planuję skończyć kurs dotyczący infrastruktury sieciowej.